To jedziemy na światełko, uwaga.
Cóż to za król, którego własny naród zwie Józio Butelka?
Tekst scenariusza Moniki Milewskiej jest bardzo ciekawy właśnie, że to jest swego rodzaju historical czy political fiction, który mi się kojarzy trochę z naszymi czasami, bo teraz ta sztuczna inteligencja, prawda, wytwarza pewne historie i to jest trochę taka historia Napoleona, który wygrał pod Waterloo i po prostu obserwujemy świat po dwudziestu latach sukcesów gospodarczych i politycznych Wielkiego Cesarstwa.
Jest jeszcze królem Hiszpanii.
Królem Hiszpanii jest wyłącznie z mojej łaski.
W tym słuchowisku starałem się wykonać rolę Napoleona. Różnie można na tę postać patrzeć, ale ja przede wszystkim patrzyłem na człowieka i ten ujęty w ramach takiej historycznej fikcji Napoleon w roku tysiąc osiemset trzydziestym piątym, należy przypomnieć, że on w istocie zmarł bodaj w dwudziestym pierwszym, więc ten już stary człowiek, który ma podstawowe wątpliwości, jakim zostanie zapamiętany, po dwudziestu latach nudy ten geniusz wojny, który zafundował całemu kontynentowi nienaganny, trwały pokój i w tym pokoju właściwie nie wie, co ze sobą począć. Tak, to bardzo ciekawa postać.
Pomóż mi, Konstans, tą kamizelkę. Aucia! Cholerny ból pod most.
Nazwiska postaci historycznych, którym, których oni używają, są prawdziwe. Talleyrand, Fouché i tak dalej, Grouchy. Także historia jest, dzieje się wokół prawdziwych wydarzeń w każdym razie.
Postać literacka Daguerre'a jest nieco bardziej barwna niż historyczna, bo tu autorka dodała mu wiele cech, powiedziałbym, idealisty, artysty, szalonego twórcy i po części psychopaty. Dlatego, że jego zamiar jest no ni mniej, ni więcej psychopatyczny w stosunku do Napoleona. To będzie pierwszy fotograficzny portret w dziejach świata.
Różne subtelności i zabawy, powiedzmy, takie literackie, one wydaje mi się, że będą bardzo czytelne i też interesujące i zabawne dla słuchaczy Dwójki. Pojawiają się w tej historii również w żartobliwy sposób motywy polskie, między innymi Frédéric Chopin, ale to pozostawiam słuchaczom. Mam nadzieję, że wyłuskają te różne żarciki, niuanse w historii o, o twarzy Napoleona.